Cześć, dzisiaj będę robić fit szarlotkę. Potrzebne nam będzie półtorej kilo obranych jabłek, trzy jajka, trzysta dwadzieścia gram płatków owsianych, które ja już sobie wcześniej zmieliłam na mąkę, lub może być na przykład mąka orkiszowa, jeżeli ktoś nie ma płatków owsianych, sześćdziesiąt gram ksylitolu lub innego słodzika, jedna łyżka cynamonu i jedna łyżeczka proszku do pieczenia oraz oliwa z oliwek. Blaszka najlepiej okrągła, tortowa, wyłożona papierem do pieczenia. No i co? Bierzemy się do roboty. Więc tak, potrzebujemy miskę. Wsypujemy do niej nasze zmielone płatki. Do tego wbijamy trzy jajka. Jedno jajko, drugie, trzecie. W przepisie są dwa jajka, lecz jak ostatnio robiłam, to stwierdziłam, że z trzema jajkami jest lepsze. Można dać dwa, można trzy. Sześć, około sześć łyżek oliwy z oliwek. Dwa, trzy, pięć, sześć. Jedną łyżeczkę proszku do pieczenia. Mhm. I jedną łyżkę cynamonu. Tak. A, i zapomniałabym o ksylitolu, najważniejszym. Pięć, pięć łyżek. Wsypuję. Raz, dwa, żeby mi starczyło. Mam końcówkę. Trzy, cztery niech będzie, bo czubata łyżeczka była. Pięć. Jeszcze troszkę do jabłek musi zostać, jak będziemy je blanszować. Dobrze, to wszystko sobie zmieszam łyżką, żeby zbytnio nie brudzić sobie rąk. Dopiero później będę zagniatać z tego ciasto.
A więc mieszam i zaraz będę zagniatać. Moje ciasto już jest wyrobione. Wygląda to w ten sposób. Jest dość lepkie, ale to nic nie szkodzi. Teraz włożę je na około pół godziny do lodówki i w tym czasie przygotuję jabłka. Obrane już są, usunę gniazda nasienne i pokroję w malutkie kawałeczki. I tak, ja już jabłka pokroiłam w kawalątki. Teraz posypię troszeczkę ksylitolem. Mhm. Jeszcze mam jeden ksylitol, resztkę. Dobra. I jeszcze posypię cynamonem. Mieszam. I takie jabłka lądują na gaz. Troszkę je zblanszujemy. W tym czasie nagrzewam piekarnik z termobiegiem na sto siedemdziesiąt stopni i będziemy piec ciasto trzydzieści pięć minut. Jabłka już mam zblanszowane. Dałam troszkę na sitko, bo za bardzo mi sok puściły, więc niech sobie na razie tutaj leżą na boku. W tym czasie foremka wyłożona papierem, nasze ciasto z lodówki. Dwie trzecie tego ciasta wykładamy na blaszkę. Jedną trzecią zostawiamy na kruszonkę na wierzch. Tak palcami sobie rozprowadzamy równomiernie w miarę, y, ciasto na blaszkę. Zaraz okaże się, jak to będzie wyglądało finalnie. Blaszkę już wyłożyłam ciastem. Tak to wygląda. Y, tym razem, ze względu na to, że miałam bardzo soczyste jabłka, postanowiłam, że spróbuję podpiec najpierw piętnaście minut spód. Dopiero później wyłożę jabłka, zrobię kruszonkę i włożę na trzydzieści minut do piekarnika. Myślę, że można spróbować również bez podpiekania, ale ja tym razem wolę nie ryzykować i tak zrobię. Ciasto spód już podpieczony. Na to wykładam, żeby nie było tu widać, na to wykładam jabłka. Tak. Dużo dobrych jabłek. Przepięknie pachnie.
Blacha wypełniona po brzegi jabłkami. Teraz biorę resztkę ciasta i mam nadzieję, że będzie się dało kruszyć. Tak, pięknie się kruszy. I robimy na wierzchu kruszonkę. Tak prezentuje się ciasto już z kruszonką. I teraz będzie lądowało w piekarniku na trzydzieści pięć minut, sto siedemdziesiąt stopni, termoobieg. I gotowe. Tak wygląda ciasto po upieczeniu. Ja już mam swój kawałek na talerzyku. Pięknie się prezentuje. I życzę smacznego.